Skoro wszedłeś w ten film, to zapewne chcesz wiedzieć, jak zarabiać gemy i jak dobrze inwestować gemy. Dobrze trafiłeś, bo w tym filmie pokażę Ci, jak zarządzać swoimi gemami tak, żeby nie wychodzić z jakimiś inwestycjami na minus, tylko na plus. I pokażę Ci, jak zarobiłem w 24 godziny 100 bilionów na czysto. Pierwsza metoda będzie ogólnie dla osób, które chcą zarobić swoje pierwsze gemy, tak żeby sobie zainwestować w jakiegoś huge'a. A druga metoda będzie dla osób, które już mają gemy i chcą inwestować w huge, tak żeby potem móc je sprzedać na plus. Więc pamiętaj, żeby przed obejrzeniem zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, tak żeby motywować mnie do dalszego nagrywania filmów dla Was z Pet Simulator. Dobra, ale przejdźmy już do samego filmu, jak zarobić pierwsze swoje gemy w Pet Simulator. Sposób pierwszy. Nie możecie trafić huge'a z jajka, to czemu sobie go nie kupicie? Ale teraz się zapytacie, za co chcecie go kupić, skoro nie macie gemów? Więc teraz w tym pierwszym przykładzie pokażę wam, jak sobie na takiego huge'a zarobić. Nie możecie trafić huge'a, więc trafcie sobie Mythicala. Czemu go nie sprzedacie potem za jakieś gemy na Trading Plazie? Z tego też się da dobrze zarobić. I właśnie teraz wam to pokażę. I właśnie to jest pierwszy problem, jeśli nie macie Robuxów, ponieważ jak nie macie Robuxów, to będzie wam naprawdę ciężko dropnąć Mythicale, ponieważ potrzebujecie po prostu jakiegoś Game Passa, na przykład Luck albo Mythical Hunter, Magic Egga, tak żeby po prostu móc więcej zarobić. Nie kupiłem sobie Shiny, bo po prostu nie potrzebuję. Właśnie też da się dobrze zarobić bez tego Shiny. Także poszedłem na Trading Plaza dla tych gorszych graczy, ponieważ tam, gdzie ktoś ma powyżej 10 huge'y, no raczej, skoro ktoś ma huge, to raczej nie potrzebuje Mythicala. Wydropiłem około 500 Rainbow Mythicali. I co z takimi Mythicalami zrobić? No oczywiście, że sprzedać, bo z tego też jest dużo gemów. Zacząłem od znalezienia stoiska na pierwszym stanowisku, ponieważ jak macie swoje stoisko z przodu, jest ono bardziej zauważalne, więc radzę wam chwilę poczekać, jeśli nie widzicie wolnego stanowiska na pierwszej linii. Poczekajcie tak sobie, aż ktoś wyjdzie sobie z Trading Plazy i dopiero potem, jak ktoś wyjdzie, to sobie postawcie na jego miejsce stanowisko, tak żeby po prostu ludzie łatwiej to mogli zauważyć i żeby kupowali częściej. I te kale wystawiałem tak za jakieś około od 120 do 150 milionów, zależy też od enchantu i zależy, jak dużo osób je kupuje, ponieważ jeśli mało osób je kupuje, to lepiej wystawić tak za 120, a jeśli naprawdę masowo wam schodzą i co chwilę ktoś je kupuje, to tak stopniowo je trochę zwiększajcie ich cenę, tak żeby po prostu więcej z tego zarobić, bo skoro i tak dużo osób je kupuje w jednym momencie, To nie, oni tego nie zauważą. Zobaczą, o 10 milionów więcej, co tam, i tak sobie kupię, bo potrzebuję takiego Mythicala. I ogólnie tak się szybko te Dark Matter Mythicale sprzedawały, że nie nadążałem totalnie ich już robić, więc musiałem poprosić mojego kolegę, który akurat był na serwerze, żeby też mi trochę mógł porobić. Więc dałem mu trochę Rainbow Mythicali, poszedł zrobić sobie Dark Matter Mythicale i na drugim jego koncie też mu dałem, żeby było szybciej. Także interes naprawdę się kręcił mega, mega dobrze. Już w ciągu kilku minut zarobiłem kilka bilionów, ale niestety po chwili trafiła mi się konkurencja na serwerze. Także paliłem wroty, robiłem lotę z serwera i postanowiłem, że na innym serwerze będą się jeszcze lepiej sprzedawały, skoro już nie miałem tej konkurencji. I znowu naprawdę ludzie się rzucili masowo, więc co jakiś czas polecam wam zmieniać serwer, ponieważ jeśli dużo osób już kupi na jednym serwerze od was Mythicala, to coraz mniej osób będzie go kupowało, ponieważ już wcześniej go od siebie kupiło i więcej nie potrzebuje. Więc radzę wam co jakiś czas zmieniać serwer, żeby po prostu wam się to szybciej wyprzedało, te wszystkie Mythicale. Rainbow Mythicale wystawiałem tak od około 30 milionów do 40 milionów. One się o wiele gorzej sprzedają, ale też się sprzedają, bo jak ktoś na przykład ma mało gemów, to będzie chciał sobie kupić Rainbow Mythicala. Dostałem od znajomego moje Mythicale i mogłem dalej sprzedawać te lepsze. Ale niestety po chwili trafiła mi się konkurencja na serwerze. Paliłem wroty i kiedy mi się skończyły wszystkie pety, po około godzinie, uwaga, po godzinie zarobiłem około 20 bilionów gemów. Tak jakby to są takie darmowe gemy za to, że ja sprzedaję te niepotrzebne pety, które mam w ekwipunku. Więc jeśli miałbym liczyć te gemy łącznie z moim czasem na awku, no to około po 7 godzinach, prawie nic nie robiąc, mam 20 bilionów gemów. A za to już jest jakiś fajny huge. Ale właśnie, jak kupić huge'a tak, żeby móc z tego jeszcze wyjść na plus? A właśnie przychodzę tutaj teraz z drugą metodą, jak dobrze zainwestować w huge'a. No właśnie, czasami rap naszych huge'y się zmniejsza albo zwiększa. I właśnie kiedy się zmniejsza, to dobrze jest kupować huge'a. A jeśli się zwiększa, to zamiast kupować huge'a, to je sprzedawaj, bo naprawdę one kosztują kilka bilionów więcej i możesz sobie z tego dobrze zarobić. Na przykład takiego Neon Cata kupiłem sobie za 28 bilionów, a sprzedałem go za 34 biliony, zarabiając na tym 6 bilionów gemów. Green Balloon Axolotla kupiłem sobie za 35 bilionów, a sprzedałem go za około 40 bilionów. Elf Doga kupiłem za 18 bilionów, a sprzedałem go za 21. Właśnie Zarabiając na tym 3 biliony, co nie jest niby jakąś dużą sumą, ale im tańszy pet, tym mniejszy zarobek. Właśnie jeśli byście zainwestowali w jakiegoś huge'a za 100 bilionów, a sprzedalibyście go za 120, bo na przykład rap by wzrósł na jednym huge'u o 30 bilionów, no to wtedy zarabiacie na tym 20 bilionów. I właśnie im macie więcej gemów, tym bardziej inwestujcie w te drogie huge, ponieważ ich ceny wyżej wzrastają, jeśli jest ta różnica między tanimi dniami a drogimi dniami. To jest totalnie randomowe, to zależy od pory, od dnia i od serwera. Na przykład rano na jakimś serwerze możecie mieć około 100 trylionów rapu, a na przykład tego samego dnia wieczorem wbijacie sobie znowu na jakiś serwer, patrzycie i macie niecałe 900 bilionów gemów. Nawet do 100 bilionów dziennie. Na przykład na moim ostatnim live'ie, który robiłem na TikToku, zarobiłem około 100 bilionów w ciągu 4 godzin, bo tyle mniej więcej trwał live na TikToku. Tylko że po prostu moi widzowie częściej kupowali te pety i dostawałem jeszcze jakieś darmowe gemy, darmowe pety od widzów, dlatego zarobiłem w 4 godziny 100 bilionów. Nie wiem, czy zauważyliście, ale cały odcinek sobie latałem na shaderach. A jeśli wy chcielibyście na takich shaderach sobie polatać, to zostawcie komentarz pod filmem „Chciałbym shadery w Roblox” i zostawcie suba, łapkę w górę pod moim odcinkiem. I z wielką przyjemnością, jeśli dużo będzie takich komentarzy, nagram taki odcinek dla was, gdzie pokazuję wam, jak takich shaderów używać i jak je zainstalować. Ponieważ no, czasami ktoś może sobie na własną rękę zainstalować shadery, ale na przykład nie umieć ich używać i po prostu nie mogą być tak ładne jak na przykład u mnie. Że to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że ten poradnik był dla was pomocny i życzę wam, żebyście dużo, dużo, dużo zarobili z tego gemów. Więc trzymajcie się do następnych filmów i siemano.